Witam się z Wami w kolejnym dniu. Moje dzisiejsze śniadanie takie szybciutkie, jak się śpieszę, nie mam czasu, to zazwyczaj robię owsiankę. Dzisiejsza moja owsianka jest z truskawkami, malinami, borówkami, płatkami kokosa i orzeszkami. Do tego napiję się soku i lecę, bo dzisiejszy dzień zaczynam od wizyty u kosmetyczki, a w zasadzie u dwóch, bo muszę sobie zrobić świeże paznokcie i muszę uzupełnić rzęsy. Już wychodzimy do Garden Center i na zakupy. Już się ubrałam, ale pokażę Wam jeszcze moje paznokcie. Tak wyglądają, taki Milky French sobie teraz zrobiłam i dużo już odrosła moja płytka paznokciowa, także bardzo się cieszę. No i pokazywałam Wam u kosmetyczki moje rzęsy uzupełnione, także mój look jest już kompletny, a teraz muszę się zająć zakupami. Dzisiejszy mój outfit jest taki totalnie na luzie. Mam takie fajne, wygodne klapeczki, do tego dżinsy, rurki, taką oversize'ową marynarkę z H&M-u, no i czapeczkę. I tak, jak mówię, Garden Center przede wszystkim muszę zamówić rośliny do ogródka, bo nasza metamorfoza cały czas trwa i brakuje roślin, także muszę to po prostu natychmiast załatwić przed świętami jeszcze. I zakupy takie świąteczne musimy ogarnąć, ale córka mi pomoże, prawda?
Mhm.
Także mam nadzieję, pójdzie nam to bardzo szybko i sprawnie.
Szybki samochodowy lunch, kanapki, ananas, mamy wodę do popicia i pędzimy dalej na zakupy. Wybrałam już rośliny, a teraz wezmę na pewno do domu hortensje. Tylko muszę sobie sprawdzić, które są białe, bo ja chcę białe. Ogólnie najbardziej mi się podobają niebieskie, ale potrzebuję białych koniecznie. Palmy też mi się bardzo podobają, ale chyba nie pasują do naszego ogródka. Lawenda też mi się bardzo podoba. I są takie duże donice, że to też by ładnie wyglądało, ale kupuję co roku i co roku mi ta lawenda ginie, więc powstrzymam się na razie. Te już zaczynają łapać kolor, będą pięknie niebieskie. Tutaj są różowe, a ja biorę białe. O, tutaj już pomidorki dojrzewają. Mam piękne, białe, dorodne hortensje. No i na szczęście koniec zakupów, możemy jechać do domu. Hortensje już mam w bagażniku, także jestem zadowolona. Tutaj u mnie w Garden Center niestety większość hortensji jest tych niebieskich, które ja też również bardzo lubię, i różowych. Białe są w takiej dużej mniejszości, chyba 4 tam znalazłam. Z tego wzięłam dwie, ale cieszę się bardzo, bo takie duże i okazałe, także zaraz je pewnie wsadzę do takich moich dużych donic białych i będą tam super na tarasie wyglądały. I cieszyłam się, że już koniec zakupów, ale jeszcze nie. Muszę mężowi podjechać jeszcze do Nexta i wtedy to już będzie koniec zakupów. Wracam do domu gotować żurek. Jeszcze na szybko pokażę Wam, co kupiłam z takich fajniejszych rzeczy i zabieram się już za przygotowania, takie już ostateczne, no i przede wszystkim za mój żurek. Więc kupiłam takie fajne lampki do ogródka. To są lampki solarowe, takie niby tutaj z takim kryształowym żerandolem i na takiej czarnej podstawie, tak wyglądają. Bardzo fajne, kupiłam takie dwie.
Będą mi bardzo, bardzo niedługo potrzebne. I w Nexcie, tak jak mówiłam, jadę dla męża, no ale przy okazji kupiłam też sobie coś. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. To jest kamizelka, nie wiem, czy dobrze widać, krótka i nie crop top, ale taka fajnie właśnie cięta do pasa, w takim łososiowym, pastelowym kolorze. W tej kamerze widzę, że to jest bardziej różowe, ale to jest łososiowe i do tego mam spodnie. Takie jak ja najbardziej lubię, ja bardzo lubię spodnie takie cygaretki, więc to są takie spodnie i też one są tak fajnie dopasowane. Kończą się tak jakoś przed kostką, więc takie idealne spodnie na lato i ten zestaw czy do jakichś klapek w lecie, czy do szpilek bardziej na elegancko, czy do po prostu jakichś fajnych sandałków będzie wyglądał rewelacyjnie, więc od razu wzięłam. A oprócz tego zrobiłam też zakupy spożywcze. No, kupiłam kolejny bukiet tulipanów, bo oczywiście na wiosnę czy na święta wielkanocne, no nigdy nie za dużo tulipanów. Zamówiłam sobie rośliny, kupiłam sobie hortensje, które zaraz Wam pokażę, bo mam w ogródku, ale tak jak mówię, są piękne. Pokazywałam zresztą w sklepie piękne takie okazałe hortensje, z których się chyba najbardziej cieszę, no i z tego mojego kompleciku. No i zabieram się do pracy, bo naprawdę coraz mniej czasu mam, a chcę jeszcze tak sobie troszeczkę dom ogarnąć, tak ostatecznie i ugotować żurek. Witam się z Wami już w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy Wielkanoc, niedzielę wielkanocną i my właśnie zaraz wychodzimy do znajomych. Ja już jestem gotowa, ale siedzę sobie jeszcze w ogródku, bo mamy przepiękną pogodę. No nie jest co prawda tak ciepło jak w Polsce, bo i mama, i moja teściowa mówiły, że jest po 22, 24 nawet stopnie w Polsce. No u nas tak ciepło aż nie jest, ale jest 18, więc też jest bardzo fajnie w słońcu. I zaraz Wam pokażę, w co jestem ubrana.
A tutaj w naszym ogródku trwają cały czas prace, tak jak wspominałam już w poprzednich vlogach. My sobie przeorganizowujemy troszeczkę ogródek, troszeczkę tutaj dokładamy, przekładamy rośliny. Cały czas trwają te prace i jak widzicie, pergola nie jest jeszcze skończona. No ale cóż, korzystamy z tego ogródka mimo wszystko, bo pogoda jest przepiękna, więc chociaż na chwilę możemy sobie wyjść i posiedzieć na kawce. A na pewno update ogródka dam Wam w kolejnym vlogu, albo może jeszcze w tym vlogu, także zobaczycie, co tutaj się zmienia. A ubrana dzisiaj jestem w takie bordowe szpilki i to są szpilki z ASOSa. Nie. Tak, z ASOSa. Moje spodnie są też bordowe i one są z Nexta. Pasek też mam z Nexta. Marynarka moja jest z Marks & Spencer i ta koszula biała jest, tak jak już Wam mówiłam w poprzednim vlogu, jak nagrywałam stylizację, ona jest z ASOSa. No i takim akcentem jest ta błękitna, taka teal torebka z Ralpha Laurena. Więc tak wyglądam dzisiaj. Bardzo się cieszę z tej pogody i mam nadzieję, że Wam też te święta upływają w takiej radosnej i fajnej atmosferze, a my musimy już wychodzić, także do zobaczenia później. Pa, pa. Dzień dobry już w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy poniedziałek wielkanocny. Ja właśnie przyszłam sobie zrobić makijaż. W sumie taką pielęgnację najpierw poranną, bo już mam oczyszczoną twarz, a teraz nałożę swoje ulubione kremy i moim ostatnim odkryciem, i ja o tym mówiłam już w haulu zakupowym, jest ta emulsja z Givenchy. To jest emulsja do twarzy anti-aging i ona jest bardzo, bardzo wydajna, to przede wszystkim, ale też robi świetny efekt, powiedzmy takiego anti-agingu, czyli bardzo ładnie napina twarz, odświeża, robi ją taką bardzo, no może nie bardzo, ale taką widocznie młodszą, także bardzo ten produkt lubię. No a potem moje standardowe kremy oczywiście z Estée Lauder, ja już o nich wielokrotnie mówiłam, Daywear do twarzy i Daywear pod oczy. A potem zrobię makijaż i pokażę Wam już mój look gotowy na dzisiejszy wielkanocny, świąteczny poniedziałek.
Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda moja sukienka na dzisiaj. Ona jest z River Island, jest taka beżowa, z krótkimi rękawkami. Długość ma taką midi. I tutaj, jak widzicie, przed chwilą ją prasowałam steamerem, ma jeszcze tutaj taką plamkę od wody, ale za chwilę to na pewno wyschnie. I do tego będę ubierać takie kremowe szpilki z Duna i zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda w całości. I make-up mam już gotowy, tak dzisiaj wyglądam. I powiem Wam mniej więcej, co użyłam, więc podkład niezmiennie używam cały czas tego z Estée Lauder i to jest Futurist Hydra Rescue i ja mam w kolorze Rich Caramel. Bardzo go lubię i cały czas używam. Do ust użyłam w sumie taką nowość, którą używam od powiedzmy 2-3 miesięcy i to jest z firmy Glossier taki błyszczyk matowy. Taki ma kolor i to jest kolor Suede. Także jak chcę tak jakoś podkreślić swoje usta mocniej, to właśnie używam tego błyszczyka. Na oczach mam dwa cienie i to jest paletka, którą kupiłam sobie na święta w takiej fajnej świątecznej wersji. Na święta Bożego Narodzenia oczywiście mówię. I użyłam dwóch kolorów dzisiaj, już Wam pokazuję. Takiego nude i tego takiego mocno fioletowego. A jako konturówkę to też niezmiennie cały czas to jest moja ulubiona konturówka od lat. To jest też z Too Faced, no ale nie przeczytam Wam koloru, bo już jest taka króciutka, nic tu już na niej nie ma. Ale wydaje mi się, że to jest jakiś rich brown albo no coś z brown. Znajdę ją w sklepie, bo muszę sobie kupić niedługo, to na pewno podam. I tak wyglądam. Teraz idę się ubrać w tą sukienkę, którą pokazywałam i za chwilę musimy wychodzić. Jestem już gotowa. Do tej całej stylizacji jeszcze biorę tą torebkę z Moschino, którą pokazywałam chyba w poprzednim vlogu w moich stylizacjach. Ona jest taka kremowa ze złotym łańcuszkiem i tak to się w całości prezentuje. Te kremowe szpilki, kremowa torebka, no i ta beżowa sukienka z River Island. I na pewno też pokazywałam płaszcz, który dzisiaj wezmę. To jest taki skórzany, nie skórzany, zamszowy płaszcz z H&M-u, bo niestety jest za zimno, żebym mogła pójść w samej sukience. Tak to wygląda w całości z płaszczem i do tego biorę perfumy, które bardzo ostatnio lubię. To są Acqua di Parma. Przywiozłam sobie z Rzymu ten żółty zapach i go uwielbiam. I lecimy, bo umówiliśmy się dzisiaj naprawdę na taki wczesny lunch, bo przed 12 jesteśmy umówieni w restauracji ze znajomymi, także naprawdę musimy już lecieć.
Dzisiejszy obiad jemy w domu i tutaj już właśnie wyciągnęłam pieczeń z piekarnika. Dzisiejszy obiad zrobiłam Sunday roast, czyli taki typowo brytyjski niedzielny obiad. Oni Sunday roast też jedzą właśnie jako główny obiad w Easter. Także ja też dzisiaj taki zrobiłam. Tutaj mam brokuły do tego, mogą być oczywiście różne warzywa, ziemniaczki podsmażone. Tutaj mam kalafiora w sosie śmietanowo-serowym z bułką tartą. Sos oczywiście musi być pieczeniowy. No i tutaj stół ubrany tak jak wczoraj. A my jesteśmy już po obiadku, a wcześniej po pysznym lunchu w restauracji. Teraz napijemy się pewnie jakiejś kawki i zjemy po kawałku torta w ogródku, bo wciąż mamy ładną pogodę, także wykorzystamy ten dzień do końca. A Wam życzę udanej resztki świąt, bo jutro też będę nagrywać, ale już w zupełnie innej tematyce, bo jutro zaczynam przygotowania do garden party, które będę organizować i na pewno pokażę Wam część dekoracji.